Jakie z punktu widzenia producentów leków innowacyjnych są bariery w dostępie do nowoczesnych technologii lekowych?
Wydaje mi się, że podstawową barierą w dostępie do nowoczesnych technologii lekowych w Polsce jest system nastawiony na oszczędzanie. Cały system ochrony zdrowia w Polsce, decydenci nastawieni są na wyszukiwanie oszczędności w systemie, a nie na udostępnianie pacjentom w najszerszej możliwej zakresie nowoczesnych, skutecznych terapii. Zarówno N F Z, jak i Ministerstwo Zdrowia, wszystkie procedury refundacyjne mają na celu uzyskanie jak najtańszych leków o jak najmniejszym wpływie na, na, na budżet płatnika. Wydaje się, że konferencje takie jak ta, która jest organizowana przez Narodową Rozwoju, Radę Rozwoju przy, przy prezydencie, która skupia się właśnie na wprowadzaniu w Polsce mechanizmu Value-Based Healthcare, jest w stanie przełamać ten impas i spowodować, że będziemy oczy, oceniać w ocenie technologii lekowych, w ocenie nowych leków rzeczywistą jego wart-, ich wartość dodaną dla pacjentów, dla społeczeństwa, co pomoże nam zbudować mechanizmy wprowadzania nowych, czasami ym, kosztownych terapii, ale takich terapii, które przynoszą zdecydowaną warto-, wartość pacjentom, społeczeństwu i gospodarce w dalszej, dłuższej perspektywie czasowej.
Co należałoby zrobić, żeby polscy pacjenci mieli większy dostęp do nowoczesnych technologii lekowych?
Nie możemy pominąć kwestii bardzo skromnego budżetu, którą, który przeznaczamy na leki. W porównaniu do, do krajów unijnych. Wszyscy wiemy, mówimy o tym, że bardzo mało przeznaczamy na zdrowie, ale procent z tego, jaki przeznaczamy na technologie lekowe, jest naprawdę najniższy w całej Unii Europejskiej. Jeżeli odnosimy to do P K B, przeznaczamy zaledwie zero przecinek pół procent P K B na farmakoterapię. Kraje naszego regionu, Europy Środkowo-Wschodniej, przeznaczają średnio dwa razy więcej. Kraje europejskie przeznaczają sześć razy więcej. Nie możemy oszczędzać na lekach. Starajmy się oszczędzać w Polsce dzięki lekom.